Cześć, ostatnie granie w lesie i kąpiel w piasku zainspirowała mnie do nagrania tego filmu. <clears throat> Zajmiemy się rozmontowywaniem hi-capów w celu na przykład wyczyszczenia go. Widzimy tutaj teraz najpopularniejsze konstrukcje, to znaczy G36, AK, klasyczny M-kowy Stanag. Także zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy od M-ki. W pierwszej kolejności bierzemy śrubokręt, w tym wypadku jest to krzyżakowy. Wykręcamy śrubę ze stopki. Śrubę odkładamy na bok, tu mam magnetyczną podkładkę. I tutaj są takie dwie wypustki z obu stron, należy je wcisnąć i magazynek nam wyjedzie. Tutaj już jeden element wyskoczył. <clears throat> One lubią sobie wypadać po pewnym czasie. No ale przejdźmy dalej, do tego jeszcze wrócę. Mniejszy krzyżakowy. No i rozkręcamy obudowę. Następnie musimy przede wszystkim uważać, żeby ten element nie wyskoczył, nie odleciał w bliżej nieokreślonym kierunku, ponieważ jest to element, który odpowiada za trzymanie kulek. Bez tego elementu po prostu po nakręceniu kulki będą od razu. No i najtrudniejsza część w całej robocie, czyli demontaż tej oto zawleczki. Ja sobie tego użyję małego śrubokręta. Trzeba użyć trochę siły. Podważamy z różnych stron. W końcu zaczyna schodzić. Ale zależnie od magazynka może to zająć od kilku sekund do kilku minut kombinowania. Uważamy też, żeby nie urwać ośki, na której siedzi. Mamy zdjęte. No i teraz pamiętamy o tym elemencie. No i delikatnie podważamy. Rozkładamy na dwie połówki. Oto mamy rozłożonego hi-capa. Tak tutaj siedzi zwalniacz. Ten akurat nie jest jakoś specjalnie ubrudzony. Możemy jeszcze zajrzeć, zrobić kontrolę sprężyny. Tutaj ściągam klapkę.
Sprężyna jest zamontowana w taki sposób. No i nakręcając tym, nakręcamy sprężynę. Jeśli sprężyna jest pęknięta, bądź zdarza się, że tutaj jest pęknięty element, na którym sprężyna ma się trzymać, nasz hi-cap nie będzie działał. No więc możemy przejść do złożenia. Zakładamy najpierw pokrywkę na samą sprężynę. Tutaj zwracamy uwagę, którą stroną, <clears throat> żeby do siebie to ładnie pasowało. Dociskamy. No i teraz bierzemy drugą połówkę. No i delikatnie, delikatnie dopasowujemy. Wszystko nam tu ładnie kliknie, ale może nam wypaść też losowo wybrany element. W tym wypadku jest to akurat pokrywka otworu, którym zasypujemy kulki. Może mi się uda wsadzić. O. Jak magazynek już do siebie pasuje, bierzemy, skręcamy go tak jak był. Zakładamy zawleczkę. Założenie jest znacznie prostsze niż demontaż. Następnie ten element znajduje się na małej osi tutaj. Po prostu go dociskamy. Bierzemy skorupę magazynka, no i delikatnie wkładamy. Tutaj M-kowe akurat magazynki mają te dwie łapki. Należy je delikatnie ścisnąć i magazynek sobie wskakuje. W tym momencie już nic nam nigdzie nie wyskoczy, nie odpadnie. Wystarczy tylko wziąć ostatnią śrubę, no i przykręcić stopkę magazynka. Mamy gotowego Stanaga. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego magazynka. Będzie to magazynek z AK. Jest to prawdopodobnie Cymowski, ale nie mam pewności, ponieważ ten magazynek dostałem. Hi-cap. Tutaj będziemy potrzebować czegoś do wybicia pina.
W tym przypadku pomogę sobie młotkiem. A następnie musimy tego pina po prostu złapać kombinerkami, wyciągnąć, odłożyć na bok. No i w tym momencie skorupa już nam wyjeżdża. Ok, tutaj jak widzimy element nie odpadł, więc nie będziemy go ruszać. Bierzemy śrubokręt, przystępujemy do rozkręcania na dwie połówki. I ponownie po wykręceniu śrub podważamy tą zawleczkę. Tutaj akurat zeszła znacznie szybciej. No i jesteśmy gotowi do rozpołowienia magazynka na dwie połówki. Wygląda to nieco inaczej. Tutaj należy zwrócić uwagę, to pokażę z bliska. Tutaj mamy ośkę. Ta klapka musi się trzymać w otworach. No właśnie. Tutaj jest symetrycznie taki z drugiej strony, po prostu ją wkładamy. Tutaj znowu mamy zwalniacz, który nie powinien nam wyskoczyć, ale może się to zdarzyć. No, jeszcze nieopróżniony skulek do końca. Muszę zapiąć kamerę z powrotem. Tutaj zeskoczyła sprężyna, ale to się dobrze składa, bo wyciągniemy ją do końca. Ten magazynek już będę czyścił. Wolę sobie to zrobić za kamerą i zaraz do Was wrócę na montaż. Ok, magazynek mamy mniej więcej wyczyszczony, także będziemy się brać za montaż. W pierwszej kolejności bierzemy koło, którym podkręcamy magazynek, montujemy w otworze. Następnie, i to jest ta trudniejsza część, musimy założyć sprężynę w taki sposób, żeby dwie strony sprężyny weszły tutaj w dwa otwory między takie łapki. To Wam może chwilę zająć. <clears throat> Natomiast zamontowane wygląda tak.
Uwaga też, żeby ta sprężyna nie wypadła. Jeśli sprężyna wyskoczy z tej obudowy, to nawinięcie jej z powrotem jest mało przyjemną czynnością. No i dalej ponownie ląduje pokrywka od sprężyny. Zakładamy klapkę, co może nie być takie proste. U mnie akurat strasznie ta klapka wypada. No i zakładamy drugą połówkę. Zwracając uwagę, żeby wszystko do siebie pasowało, nie robimy tu nic na siłę. Jak coś nie zaskoczyło jeszcze, zaskoczy przy skręcaniu. Bierzemy śrubokręt, bierzemy śrubki. Zwracamy też uwagę na długość, ponieważ mogą być śrubki wszystkie takie same. Mogą tak jak tutaj być w różnych długościach. Różnice są niewielkie, ale występują. Sprawdzamy, czy wszystko nam tu dolega. Jeśli nie, no to dokręcamy tak, żeby pasowało. W skrajnym wypadku możemy magazynek rozłożyć, zobaczyć, czy wszystko dobrze zrobiliśmy. Sprawdzamy, czy klapka się otworzy, czy zwalniacz kulek chodzi. Zakładamy zawleczkę. Najlepiej podeprzeć sobie koło od tyłu palcem. No i wkładamy do skorupy. Następnie bierzemy pina, montujemy. Magazynek z AK mamy zrobiony. Przechodzimy do magazynka od G36. Tutaj zaczną się już dziać ciekawe rzeczy, to znaczy magazynki nie, kulki nie do końca tam, gdzie powinny się znajdować, co w niektórych konstrukcjach się zdarza. Tutaj wykręcamy śrubę ze stopki i w tym momencie już nam można sobie pomóc za koło. Łapiemy, no i kulki już nam wystrzeliły. Kulki w tym wypadku akurat były tutaj zaklinowane.
W magazynku od Giety wszystko jest dokładnie tak jak w magazynku od M4, poza samym kształtem. No i różni się klapką od góry, która jest zupełnie inna. Ponownie rozkręcamy śruby, wykręcamy śruby, rozkręcamy magazynek. Kiedy śruby są wyjęte, po raz kolejny tu nie ma żadnej niespodzianki. Musimy zrzucić zawleczkę. Tu akurat siedzi bardzo mocno. No i odleciała. A znalazła się, jest na swoim miejscu. Trochę mi się odgięła. Odprostuję ją, żeby nie zapomnieć przy montażu. No i rozbieramy na dwie połówki. Delikatnie, tutaj są akurat bardzo cienkie ścianki tego magazynka. Sprężyna na swoim miejscu. Pokażę Wam tu jeszcze na zbliżeniu, jak to wygląda. Tutaj klapka jest zamontowana jakby w rogu. Zwalniacz kulek jest dość duży, siedzi sobie stabilnie. Natomiast reszta magazynka jest dokładnie taka sama, jeśli chodzi o sam mechanizm. Wyczyszczę go i widzimy się na składaniu. Także przystępujemy do składania. Bierzemy sobie koło, bierzemy sobie obudowę ze sprężyną. Najpierw napasowujemy środek, potem napasowujemy na to sprężynę. No jak już wszystko siadło, zakładamy dekielek, zakładamy klapkę, która w moim przypadku wyskoczyła, element ze sprężynką.
Odpowiada za to, żeby nam się nie cofało całe koło ze sprężyną i wydaje taki piękny dźwięk klikania, znany wszystkim użytkownikom hi-capów. Zwróćcie też uwagę, nie wszystkie magazynki to mają. Jest tutaj obsadka z gwintem, nie wiem, jak ją będzie widać, ponieważ jeśli ona nam wypadnie, magazynek nie będzie się dało przykręcić magazynka do obudowy. Przechodzimy sobie dalej. Dopasowujemy. Wszystko ładnie klika. Śrubki. Zakładamy zawleczkę. Wszystko jest na swoim miejscu, więc możemy włożyć to do skorupy. No i przykręcamy śrubką w stopce magazynka. No i magazynek gotowy. Z właściwego materiału to tyle. Myślę, że każdy po obejrzeniu tego krótkiego filmu będzie w stanie już przejrzeć sobie magazynek, wyczyścić go i nie będzie Wam straszna kąpiel w piasku czy w wodzie. Razem z repliką oczywiście.